Pomelody prezentuje Mama Lama.
Ta Dorotka, ta Malusia, ta Malusia tańcowała.
Pozwól rozwijać się wyobraźni Twojego dziecka. Tylko dobra muzyka w aplikacji Pomelody. Pobierz i wypróbuj za darmo.
Co cię to obchodzi, jak ktoś się nazywa?
Nie nazwałabym dziecka Ragnar.
Ja bym swojego syna Józef nie nazwała.
Chociaż nie, kręciło mnie Jeremiasz.
O, wow! Fajnie jest sprawdzać znaczenia imion. Jak wybrać imię dla swojego dziecka? Dzisiaj rozmawiamy o tym, jak wybrać imię dla swojego własnego, nowonarodzonego dziecka. Lub jeszcze, które jest w brzuchu. My nazwałyśmy nasze dzieci dość różnie. Ty masz Antka i Stefana, a ja mam Eunikę i Michała. I powiedz, Ania, czym ty się kierowałaś, jak wybierałaś imion dla swoich dzieci?
Ja miałam takie trzy osobiście przemyślenia.
Mhm.
Pierwsze jest takie, że ponieważ to są chłopcy i nazwiska raczej zmieniać nie będą, to chciałabym, żeby to imię pasowało do nazwiska.
Mm.
To nie było jakieś bardzo trudne, ale ja osobiście bardzo nie lubię takich rzeczy, jak jest...
Smart. Jessica Kowalska.
Też, ale to jest inna sprawa. Raczej taka dziedzina typu Władysław Władysławski, albo Filip Filipski, albo Kamil Kamilski.
Nie lubisz? Ja mnie zawsze tak kusi, żeby... A mnie kusi. Mnie by kusiło, żeby tak nazwać. Tak dla beki, ale to...
Ja nie za bardzo. Nie lubię też takiej typu Anna Wanna. Czyli, że tam, że niby się...
Że się rymują?
No, takie mam.
Mhm. Mhm.
No.
Ale z Weber nie dałoby się zrymować.
Ale ponieważ z Weber mało rzeczy się rymuje, to nie było to jakieś trudne. Plus tak pomyślałam sobie, że Weber, turururu, jak to będzie się ładnie tam sklejało.
Mhm.
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, ponieważ już w ogóle w nazwisku mam ry, to nie chciałam, żeby moje imiona miały ry, bo miałam jakiś taki stres, że jak moje dziecko akurat nie będzie wymawiać ry, tylko będzie tam ry albo ły czy coś, to będę mu sprawiać trudność w tym.
Mhm.
Czyli na przykład nie nazwałabym dziecka Ragnar, bo bym się bała, że Ragnar, Ragnał.
Czyli wszystkie imiona z R wykreśliłaś.
No raczej nie kręciły mnie imiona. Chociaż nie, kręciło mnie Jeremiasz, ale Adam się nie zgodził. No dobra. To jest...
Czyli to jest ściemniona kategoria.
Taka trochę, no. Trochę na trochę. Ale jest to jakaś rzecz, którą można rozważyć.
Wyczułam cię.
Na przykład jeżeli, nie wiem, to się genetycznie jakoś robi, że ktoś ma wadę wymowy na przykład? Nie? No dobra, no nie wiem, no, ale jest to jakiś tam pomysł.
Nie wiem.
Następny pomysł, który ja miałam w głowie, to było to, że chciałam, żeby moje imiona w naszej rodzinie były jakby w jednej kategorii, żebyśmy do siebie tak trochę pasowali.
Mhm.
Czyli na przykład, to jest trochę z kosmosu przykład, ale jeżeli mamy Angelikę i Władysława, to tak nie za bardzo pasuje.
Tak.
Według mnie.
Mhm.
No więc chciałam, żebyśmy wszyscy tam Ania, Adam, Antek, Stefan, takie podobne coś tam.
Mhm. Dobra. I Antka wybrałaś na podstawie?
Antka wybrałam na podstawie tego kategoria classic, czyli nie wyróżniające się jakoś bardzo, ale takie, że zawsze będzie okej to imię.
Mhm.
I jeszcze jednej, czyli mój dziadek był Antek.
Mhm.
Bardzo mi się to podobało i tylko, że miał nie taki zmarnowany potencjał, bo wszyscy mówili do niego Tolek. Dopiero jak miałam chyba 11 lat, to się dowiedziałam, że to jest Antoni.
Mhm.
I pomyślałam sobie, jakie piękne imię, dlaczego nikt nie mówi do niego Antoni albo Antek, tylko Tolek. No więc pomyślałam sobie, że może wykorzystam to imię, ten potencjał na swoim synu. I potem się okazało, że Antki są strasznie popularne.
Mhm.
I to się okazało w szpitalu.
Wkurzało cię to?
W sensie pani położna powiedziała, a jakie dziecko tu się pani urodziła?
Mhm.
Ja mówię, no Antoni. A, no to mamy chyba z 20 Antonich.
Oh.
A ja mam, o mamo, no ale już podjęłam decyzję, już całą ciążę do niego mówiłam. Więc w Stefana poszłam tak już bardziej, że bardzo klasik, bardzo polsko, coś tam.
Mhm. Mhm.
I bardziej przypałowo też, w sensie, tak jakby ta kategoria.
Mhm.
I chyba pójdę w to. Mam już nawet trzeci pomysł, no.
Czyli przypałowo? Jaki masz trzeci pomysł?
Nie mówiłam ci.
Nie.
Józef.
O, wow!
I know.
Naprawdę, aż tak bardzo?
Przypałowo, no, że Józek.
Wow! No.
No. Ale nie mam dla dziewczynki, nie chcę dziewczynki.
Mi się podoba angielska wersja, bo kategoria, o której nie powiedziałaś, to to, że rozważaliście mieszkanie za granicą.
Właśnie tak. Dokładnie tak. Rozważaliśmy mieszkanie za granicą, więc chcieliśmy, żeby to imię było takie dosyć międzynarodowe, łatwe do tłumaczenia, czyli Antoni, Anthony albo Anton, bo raczej myśleliśmy o Niemczech, więc Anton albo Stefan i Anna i Adam Weber i to by wszystko pasowało.
Mhm. Mhm. Mhm.
No więc Józef jest bardzo, bardzo w tym pro, bo jest Joseph wtedy, albo mi też.
Dokładnie. Mi się Józef bardzo podoba. Ale Józef tak już ten. Ale jak ty nazwiesz Józef, to... No i właśnie, przechodząc do kategorii jakby myśli o nadawaniu imiona, które ja mam.
To będzie fajne. Mhm.
Ja mam myśli takie. Niech se rodzice nazywają swoje dzieci, jak se chcą.
No.
To jest kwestia przyzwyczajenia.
Amen.
Nie słyszę i jakby ja pracowałam w przedszkolu, więc przedszkolanki bardzo często mają takie, słyszałeś, jak się nazywa? Dorian albo cokolwiek. I wtedy mają, kto tak nazywa?
Hejt.
Ale dziwne imię i coś tam, coś tam. Co cię to obchodzi, jak ktoś się nazywa? I dopóki się nie nazywa lodówka albo coś, co jest ewidentnie no nie imieniem, znaczy w Stanach to już...
Choć na przykład Apple, Hope, Grace, to są rzeczy...
No to, ale to jest Stany. No to moim zdaniem jeszcze trochę mamy, nim do tego dojdziemy.
No, trochę tak.
W sensie, więc jeżeli rodzice jakoś tam nazywają, to tobie się to może podobać, może ci się nie podobać, ale tak zwane keep it to yourself. I jakby plus na przykład coś takiego. Ty nazywasz swojego syna Józef, ja bym swojego syna Józef nie nazwała, ale mi się będzie podobał Józef, dlatego że ty jakby będziesz miała synka Józefa, tak.
Mhm. Mhm. Bo to jest ten Józek, no nie?
I jakby to jest kwestia osłuchania się. My nazwaliśmy naszą córkę Eunika, więc prababcia Euniki do tej pory się mnie pyta, jak ona się nazywa?
<laughs> O Już.
<laughs> Więc i musiała sobie napisać na kartce, żeby zapamiętać, bo to jest jakby jakoś tam unikalne i nieosłuchane imię.
Nieosłuchane imię, no. Mm.
I my właśnie bardziej idziemy w takie, chcieliśmy iść w takie imiona właśnie takie, no niepopularne.
Ale spenialiście.
Ale spenialiśmy, dlatego że z drugim naszym dzieckiem urodził nam się synek i nazwaliśmy go Michał, choć pierwotnie, uwaga, miał się nazywać Micheasz.
No, ja kibicowałam.
Ja też kibicowałam całym swoim sercem, tak?
Dla mnie to jest Michał cały czas. Hmm?
Ja wiem, ja już teraz się przyzwyczaiłam do Michała, ale miał być Micheasz, dlatego że brzmi fajnie. Znaczenie imienia tego jest takie samo jak Michał, więc było okej, jak się pogodziłam, że to będzie Michał.
Mm.
Ale u nas właśnie doszła ta druga kwestia, że w mojej rodzinie było bardzo dużo Michałów, którzy byli fajnymi ludźmi.
Mhm.
To jakiś tam kościół założył na południu Polski w jakiejś wiosce, a ten jakiś tam zrobił coś tam, a ten tutaj coś, więc to było... I zauważyłam, że miałam bardzo dużo Michałów w rodzinie, więc tak trochę na cześć tych wszystkich, podsumowując tych wszystkich Michałów, nazwaliśmy Michał.
Mhm. Mhm.
Aczkolwiek czasami kusi mnie, no, że tak zastanawiam się, co było, gdyby Michał, ale właśnie nie zrobiliśmy mu tego, dlatego, że to już było zbyt egzotycznie. W sensie, że Eunika jeszcze brzmi jak Monika, jakaś coś tam, ale Michał to już by było takie, o.
Mm. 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 Ale Michał trochę brzmi, jak była taka bajka chyba Ferb i Fineasz? Ineasz? Fineasz i Ferb? Nie wiem, dobra, trochę brzmi jak to.
No nie wiem, nie wiem.
Taki side note.
No więc moje podsumowanie jakby tych wszystkich myśli jest takie, że każdy nazwie swoje dziecko jak sobie nazwie.
Mhm.
Fajnie jest mieć jakieś uzasadnienie tego, dlatego, że to ci się łączy jakby w całość, nie? Że nazywam moje dziecko, nazwiemy my razem nasze dziecko tak i tak, dlatego, że to znaczy dla nas to i to. Fajnie jest sprawdzać znaczenia imion, bo to też jest jakby, jest coś, nie?
Mhm.
I jakiś klucz, jakiś klucz.
Jakiś klucz.
No i oczywiście są jakieś jakby wszystkie te techniczne rzeczy, jak nazwać nasze dziecko, kiedy mi się coś podoba, jemu się coś nie podoba i robi się listę, ty listę on i się wybiera coś.
Mhm. Ja dokładnie to chciałam powiedzieć, że przy Stefanie mieliśmy po prostu listę rzeczy, listę imion i ich było chyba z 5, ale tylko w tym jednym się zgodziliśmy.
No. Mhm.
W sensie Adam miał jakieś 5 swoich propozycji, ja miałam jakieś 5 propozycji, ale tylko ten jeden było tak, że obydwoje mówimy okejkę.
No. I to jest chyba najprostsze, bo ty wykreślasz jego, które absolutnie nie może być, on wykreśla twoje, których absolutnie nie może być i później rozmawiacie i głosujecie i wiadomo co.
Mhm. Fajne to jest w ogóle.
Tak?
No.
Nam ostatnio znajomi tak zrobili, zabrali nam nasz pomysł na następnego chłopca.
O, a jaki był wasz pomysł?
No, nie mogę powiedzieć, bo się obrażą.
Dobra, no.
<laughs> My bardzo chcieli, znaczy ja chciałam, później Łukasz się zaczął przekonywać i tam spotkał fajnego Teodora.
O, słodkie.
Ale nie wiem właśnie, czy nasi znajomi nazwą Teodor w końcu swojego syna, czy nie, zobaczymy.
Teoś jest fajny.
Dlatego ja im mówię, nie, tam to drugie imię to jest obleśne, musicie nazwać jakoś inaczej.
To jest złe imię, zrujnuje wasze dziecko. Mhm.
Filemon albo Paweł albo coś. W sensie cokolwiek. Więc ja bym chciała się dowiedzieć, czy wy bardziej jesteście dziewczyny, matki tradycyjne w imionach, czy takie bardziej, że w taką unikalność bardziej idziecie. Możecie wpisać w komentarzach, jak się wasze dzieci nazywają, albo czy tradycyjnie, czy unikalnie i się wywiemy, ile nas jest. I oprócz tego lajki, suby, coś tam innego. Hashtag mamalama po prostu.
Na Insta.
Na Instagramie, to chciałam powiedzieć, na Instagramie.
Na Insta mama lama vlog.
Mama lama vlog, tak, to jest wszystko to, co chcieliśmy powiedzieć. Czy coś jeszcze, Ania, chcesz powiedzieć na zakończenie? Ja już też się nagadałam. Bye!